Hej, hej, witajcie drogie koziorożce. Zapraszam Was na czytanie tygodniowe od 18 do 24 marca. Oczywiście piszę to, co z Wami rezonuje. Zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc, jak i wedyjski. Teraz mamy rybkę, przepraszam, rybkę, tak, Wenus. Także uważajcie na swoje emocje, na swoje uczucia, tak, bo teraz jak Wenus jest w rybach, <clears throat> to też możemy w ten sposób wszystko tak bardziej odczuwać, a też i bujać w obłokach. I uważajcie, bo tutaj też jest i takie małe przyćmienie, bo co usłyszycie, to może być też i nieprawdą, tak? Jeśli ktoś coś do Was mówi, to też za bardzo zbytnio nie bierzcie do siebie. Więc zobaczmy, z jaką energią zbliżający się tydzień wchodzicie. Jak się przedstawiacie, dziesiątka różdżek, oj, przemęczenie, zbyt wiele wzięliście na siebie pracy, drogie koziorożce. No, ale tutaj musieliście, tak, bo tutaj były jakieś straty, jakiś ból, jakiś ten i to jest co? No, zakończenie, czyli co, rehabilitacja. Po pracy będziecie odpoczywać, powrócicie być może z tej energii przytłoczenia, tak, bo tu jest pokazane jasne, że mieliście do czynienia być może z jakąś osobą, która chciała rozpocząć coś nowego, ale tutaj coś nie wyszło. No i co? Wy będziecie przede wszystkim skupiać się na własnej regeneracji, tak? Ale tutaj będą jakieś obawy pod tym względem, bo to jakiś cykl się zakańcza, tak? Byliście w jakiejś niepewności, jeśli chodzi o przyszłość, co dalej robić i na czym się skupić. No to tutaj jest pokazane, że przede wszystkim na samym sobie. Możecie mieć problemy ze zdrowiem, dlatego też na to zwróćcie uwagę, tak? Bo też tak może co nieco być problem w tym kierunku. Co wychodzi naprzeciw? Śmierć, transformacja, no właśnie. Trójka mieczy, zranienie jakieś zranienie, jakiś żal, porażka, tak? I z jakąś nauką, z jakimś nowym projektem, coś, co byście chcieli osiągnąć, tak? Jakaś umowa, jakieś nowe przedsięwzięcia. O tej co okazało się, że coś było nie halo, coś było po prostu nie tak, jak wy sobie to wyobrażaliście, nie, lub może takie coś zajść, tak? Bo to jest budowanie, robienie czegoś z pasją, nauka, przedsięwzięcia. Uważajcie, co podpisujecie, bo to są jakieś oszustwa, kłamstwa związane z nowym początkiem. Być może nawet i z uczuciami, tak? Bo jak mamy tutaj trójkę przede wszystkim mieczy. I nie podchodźcie do tego przede wszystkim Z lekkim duchem, tak? I z taką trochę jakby powiem naiwnością. Lub z taką osobą też możecie mieć do czynienia, tak? Która Wam zaproponuje jakiś nowy związek lub nowy projekt, bo to jest pokazany as różdżek. No, ktoś może do Was wyjść, ale tutaj są jakieś szmery, bajery, coś do Was półprawdą, tak? Bo tutaj chodzi o manipulację pod względem opcjami, które do Was trafiają, lub ta osoba, tak, żongluje opcjami, które do niej przychodzą i tutaj niby jest jakiś pewien sukces, ale co później jest? Niby świętowanie, ale nie, tutaj będzie rozczarowanie. Tutaj będzie rozczarowanie pod tym względem. Tutaj jest przede wszystkim potrzebna transformacja, porzucenie tej energii, która Was dobija. Transformacja krok po kroku, postawienie na siebie, bo tutaj po tym zranieniu, po tym bólu, tak jak książę pucharów jest jasno pokazany, rak ryby, skorpion. Ta osoba przede wszystkim, jeśli mieliście do czynienia z taką osobą, była po prostu niedojrzała, tak? Pod względem uczuć, miłości, budowy związku. I tutaj jest przemyślanie. Teraz Wy będziecie planować, przemyśliwać dalsze opcje i będziecie się przyglądać, obserwować, w którą drogę iść, co zrobić. No, tak, wyjście z iluzji, no, z przeszłości, pożegnanie przeszłości. Będziecie regenerować siły, żeby później osiągnąć to wszystko. Dobrze, zobaczymy teraz kolejne karty, zobaczymy, jak ta historia się cała ułoży. Jakie pozytywy? O. Na co uważać? Tak. Jakie? Na czym się skupić? Brawo. Związki, uczucia. No właśnie. Praca, finanse. Ruszyć z miejsca. Nowe projekty się pokazują. Tak, uwaga na toksyczne energie, jeśli chodzi o miłość i o związki przede wszystkim. Co pozytywnego. Wy chyba tkwiliście w jakiejś klatce mentalnej. Wy wychodzicie z tego wszystkiego. Nie trzymacie tego. Nie sabotujcie swoich samych siebie. Wyjść poza granice, które sami sobie być może wytyczyliście lub jakieś utarte schematy, którymi kierowaliście się, bo tak trzeba, bo tak powinno być, bo tak inni robią, to ja też muszę. Nie. Bo tutaj przede wszystkim, jeśli chodzi o związki i uczucia, wy po prostu chcecie działać fair, ale pod tym względem wy na tym możecie stracić, tak? Bo wy tym samym tkwicie w takiej klatce, w takiej uwięzi, że jest stagnacja, bezruch, a tu jest pokazane, żeby wyjść, ruszyć z miejsca, żeby osiągnąć coś, tak? Bo to jest stawianie granic, to jest jasne na czym się skupić, jasne stawianie granic. A tutaj być może w karcie arcykapłana, jeśli chodzi o miłość i o związki, to być może sprawy urzędowe, prawne, finansowe, tak, to nawet mogą być i rozwody i Wy w tym kierunku wychodzicie i działacie. I Wy w końcu stawiacie te granice i Wy walczycie o samych siebie. Nie pozwolicie komuś na Was wpłynąć, na Wasze decyzje i na Wasze działania, które podejmujecie i Wy skupiacie się na własnym rozwoju. I to jest jasno pokazane. Uważać, bo jeśli chodzi o dzieła materialne, jak jasno jest pokazane, sprawy urzędowe, prawne, finansowe, ale też udział osób trzecich, jeśli chodzi właśnie o te związki, prawda, i o uczucia. I też uważać w budowie czegoś nowego. Tu jest pokazane umiarkowanie. To jest ruszenie z miejsca, jak i rozpoczęcie budowy czegoś nowego, nowych projektów, nowych przedsięwzięć. To jest energia byka, jak i, przepraszam, koziorożca. <clears throat> To też i nauka. To też i nauka, jak może być też i wieść o ciąży, ale to mi bardziej podchodzi pod rozpoczęcia własnego biznesu, własnych projektów, tak? I dlatego uważać, bo ktoś być może do Was będzie chciał wyskoczyć z jakąś właśnie propozycją rozpoczęcia nowego związku, tylko że ta energia może być toksyczna, ale to też może być i przypływ pieniędzy. A chociaż tutaj jest księżniczką pucharów, to też jest kierowanie się uczuciami takimi trochę lekkimi, świeżymi, niedojrzałymi, tak? Bo to tylko że to jest energia koziorożca też, ale w karcie diabła tutaj są uzależnienia pod tym względem. Uzależnienia. I to jednak to nie będzie to, o czym Wy marzyliście. No, dlatego pod względem finansów kierować się z rozwagą. Z rozwagą, tak, nie dać się zmanipulować, postawcie jasną granicę w uczuciach. Pożegnajcie, wyjdźcie z tej klatki, która Was ogranicza, tak że ktoś będzie Wam stawiał jakieś bariery albo Wy sami, bo to jest jasno pokazane, arcykapłan to może być i też i starsza osoba, która Wam narzuca jakieś zasady, tak, ale to też może być i osoba, no, sędzia lub osoba taka z urzędu, tak, która być może rozwiąże też i Wasze sprawy rozwodowe, jak i prawnik, tak, którego będziecie się doradzać. Ale to tak samo introspekcja, przemyślenie tego wszystkiego, żeby wyjść z tego zamknięcia, żeby podsumować, tak, bo tutaj było przede wszystkim walka. Walka w pięciu mieczach, przepraszam. Chciałabym tak szybko mówić, ale język aż mi się plącze. <laughs> I jeszcze wynik. <clears throat> No właśnie, pozostawienie tego, do czego wam nie służy. Bo co? Bo zdrady. Tak, i rozpoczynacie coś nowego. Czas wyjść z energii wisielca. I tu jest pokazane sprawy sądowe i ocena z innej perspektywy tej całej sytuacji. Wyjście z tego. Jak i tak samo, jak i karta arcykapłana, przemyślenie tego wszystkiego swoich działań. I tu jest karta sądu pokazana, Królowa Mieczy, kierowanie się chłodem. I tu macie osiągnięcie szczęścia, tak? Wy działacie w tym kierunku, żeby osiągnąć, proszę jeszcze pięknie, Królowa Różdżek, żeby osiągnąć stabilizację. Stabilizacja jest tutaj pokazana. Przede wszystkim 8 pucharów, pozostawienie tej energii, która Wam nie służy, tak? Bo tutaj ktoś może będzie chciał do Was wrócić z przeszłości, ale co tutaj było? No, zakończenie związku, bo po zdradach osoby trzecie, tak? Zodiakalny rak, ale tak samo i ryba się pokazuje, no bo co? Bo tutaj coś było ukryte, ale Wy też będziecie odpoczywać, regenerować siły do tej walki, tak? Lub po prostu do kolejnych działań, bo tutaj przede wszystkim kierować się intuicją, przemyśleniami, nie bać się przede wszystkim, porzucić strach, obawy, tak? Bo tutaj były straty, ale tutaj przede wszystkim Wy zakończacie pracę i osiągacie tą stabilizację, na którą właśnie będziecie pracować i którą będziecie walczyć. Jeszcze weźmiemy jedną kartę. Drogie koziorożce. Książę Mieczy. Uważajcie na swoje emocje, tak? To też i dowiadywanie się, podpisywanie jakichś umów, ale to tak samo jak ta karta pokazuje, widzicie, to są skrajne emocje, niedojrzałe, to też zbieranie wiadomości, uwaga też na fałszywe wiadomości, bojki, informacje, które zbieracie, tak, lub którymi ktoś Was może częstować, tak samo i obserwacje kogoś, być może na portalach społecznościowych lub ktoś Was obserwuje. Uważajcie też właśnie pod tym względem. No i to po raz kolejny regeneracja, tak, zadbanie o siebie, uwaga też właśnie, żeby tam czasem nie wylądować w szpitalu, ale tutaj jest pokazana też królowa dysków i królowa pucharów. Osoba, być może to są dwie kobiety lub to jest wasza energia też, która, no wasza energia, bo to jest królowa dysków, koziorożec, no to zadbać o swoją stabilizację, tak, finansową, prawną i pod względem uczuć, żebyście mieli tą harmonię i równowagę. I wy przede wszystkim o to zadbacie. Tutaj poskromić jakieś takie energie Wybuchowe lub takie nieodpowiedzialne działania tutaj są, tak? Żeby też liczyć się z emocjami, bo Książę Mieczy i też uważać na słowa. I też uważać na słowa wypowiedziane lub ktoś takie może do Was kierować, tak? Co później mogą się okazać nieprawdziwe. Nieprawdziwe. Tak? Bo tutaj coś może być przed Wami ukryte, a Wy sobie z tego sprawy sobie nie zdajecie. Związane być może z jakąś właśnie kobietą, prawda, spod znaku lwa, barana lub strzelca. Także weźcie to pod uwagę. I tu jest działanie, tak, przemyślenia, introspekcja, odnowienie, regeneracja własnego siebie, zadbanie o siebie przede wszystkim, tak, transformacja i tu postawienie jasno granic też i nie dać wpłynąć na siebie osobom trzecim z zewnątrz i porzucenie tej niechcianej energii, która nie była dla Was, tak, poprzez zdrady, które po prostu być może one wyjdą na jaw, tak, lub wyszły już na jaw. Ale też właśnie uważajcie na te fałszywe informacje, bo też mogą być one nieprawdziwe, jeśli związane to jest z czymś, co pozostawiliście lub takie wiadomości, które możecie zdobyć. Najpierw sprawdźcie, upewnijcie się, czy tak na pewno jest i wtedy będziecie tego pewni. Dobrze, dziękuję Wam, Koziorożce. To jest czytanie ogólne. Jeśli chcecie szczegółowe, zapraszam Was na priv. Kontakt macie pod filmem w opisie. Pozdrawiam i do kolejnego. Pa!